Jest to idealne rozwiązanie dla tych, którzy lubią kupować. Firma samodzielnie dostarcza swoje produkty każdemu kolejnemu prokonsumentowi wchodzącemu do sieci. Ten model biznesu jest oparty o budowę społeczności osób używających tego samego produktu. Prokonsument zajmuje się tylko informowaniem kolejnych osób, zaś sprzedaż i dostawę produktu przejmuje firma. Era informacji, era łatwo dostępnych, prostych do przekazania narzędzi, jak na przykład ten film, powoduje, że coraz więcej firm odchodzi od tradycyjnego modelu dystrybucji. Aby dobrze zrozumieć ten mechanizm, należy odpowiedzieć sobie na najważniejsze pytanie. Skąd biorą się pieniądze na wynagrodzenie prokonsumentów? W tradycyjnym modelu biznesu firmy oferujące produkt lub usługę muszą dotrzeć do nas, konsumentów. Aby temu sprostać, budują system dystrybucji. Sklepy, hurtownie, logistyka. Oczywiście niezbędnym czynnikiem, abyś mógł dowiedzieć się o istnieniu produktów, jest reklama. To wszystko rodzi koszty dochodzące do siedemdziesięciu procent końcowej ceny produktu. Ten dodatkowy koszt jest zawarty w cenie detalicznej, a pokrywa go konsument, czyli ty. Nabywając różnego rodzaju dobra, często świadomie czy też nieświadomie, rekomendujesz to, z czego jesteś zadowolony, swoim znajomym, przyjaciołom i w ten sposób budujesz społeczność używającą tego samego produktu lub usługi co ty. Zastanów się, ile razy poleciłeś komuś film w kinie, dobrą restaurację, kosmetyczkę, fryzjera, czy też jakiś konkretny produkt. Robisz to niemal każdego dnia ku zadowoleniu sklepów, hurtowni i oczywiście firmy. A co ty z tego masz? Nic. Oprócz od czasu do czasu dobrego słowa wdzięcznego kolegi. Dlaczego tak jest? Nawet gdyby firma chciała cię wynagrodzić, to nie ma jak, ponieważ jesteś dla niej całkowicie anonimowy. W dzisiejszych czasach nie ma problemu, aby z łatwością nadać tobie i twoim znajomym numery identyfikacyjne w ramach zintegrowanego systemu informacyjnego. Dzięki temu jesteś rozpoznawalny, a firma może zrezygnować z drogiego systemu dystrybucji i wysyłać produkt bezpośrednio do ciebie i twoich znajomych. Aby właściwie zmotywować ciebie i twoich znajomych do coraz częstszego rekomendowania produktów, których używasz, firma uwolnione koszty może przeznaczyć na wynagrodzenie za pomoc w rozbudowie sieci konsumenckiej. Tworzony jest plan marketingowy, czyli algorytm podziału części zaoszczędzonych przez firmę środków pomiędzy osoby, które polecały jej produkty. Najwięcej otrzymuje nie ten, kto jest najwyżej w organizacji, lecz ten, kto przyczynił się do powstania największej sieci prokonsumenckiej. Co najważniejsze, takie wynagrodzenie ma charakter stały, to znaczy jest wypłacane teraz i w przyszłości, za każdym razem, kiedy w zainicjowanej przez ciebie grupie nastąpił zakup produktu. W ten sposób budujesz aktywa, a stworzona przez ciebie sieć może stać się źródłem kapitału, pozwalającym ci w przyszłości zostać inwestorem.
W dalszym ciągu prezentacji poznaj firmę działającą w tym modelu biznesu. Zapoznaj się z jej produktami, które są sprawdzone i chętnie kupowane przez prokonsumentów, oraz planem marketingowym, który doprowadził do uzyskania niezależności finansowej kilka tysięcy osób.